Czerwień króluje. W tym nagraniu właśnie ruszam spod światełek. Słuchajcie, zapraszam Was serdecznie jutro na 18 na odcinek. Jeszcze nie jest zmontowany, bo dopiero wracam z nagrań, ale trafiłem na bardzo, bardzo ciekawy temat. Będzie o tym, jak PGE okrada klientów. Będzie o trackerach. Bardzo dużo ciekawych tematów. Nie wiem jeszcze, jak to będzie wszystko wyglądało, dlatego że za chwilkę siadam do montażu i będę analizował ten materiał, który nagrałem, ale po prostu temat jest tak fajny i tak szeroki, że naprawdę kilka wieczorów będziemy mieli do pooglądania, więc serdecznie Was zapraszam. 18, kanał Pompa Ciepła i PV. Koniecznie musicie tam być. Oczywiście będzie premiera, więc serdecznie Was zapraszam do komentowania. Zapraszam. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem, dlatego też nagrywam ten film, bo w ostatnich odcinkach troszkę rozmawialiśmy o tym, żebym lepiej szukał swoich widzów, wróć rozmówców. Ja szanuję każdego, kto chce porozmawiać w słusznej sprawie odnośnie fotowoltaiki bądź pompy ciepła. Dlatego zapraszam gości, jeżeli ktoś do mnie też pisze i chce wystąpić w programie, to też bardzo, bardzo serdecznie do tego zachęcam. Jest tyle fajnych tematów, które można poruszyć, że no już się nie mogę doczekać na te spotkania z Wami. A jutro, tak jak już powiedziałem na samym początku, godzina 18. Serdecznie zapraszam na bardzo ciekawy odcinek. Serdecznie Was zapraszam, życzę miłego wieczoru.